Siemanko, siemanko, witam wszystkich w kolejnym motovlogu. Dzisiaj pogadam o tym, co się działo w ostatni weekend, czyli Wrocław Motorcycle Show 2016. Umówiłem się na jazdę z Dominikiem, ze Żwirkiem. Za chwilę powinien tutaj dojechać. Zobaczcie, mały walkerandzik mojego motorka. Zobaczcie, jaki czyściutki. A czyściutki jest za sprawą Detail Kingu. Zajmują się właśnie czyszczeniem samochodów, motocykli też. I przygotowali mi motorek do targów, żeby pięknie wyglądał. Pewnie niektórzy z was zauważyli na targach nowe siedzenie. Nowe siedzenie, o którym opowiem w osobnym motovlogu. Co to się stanęło się, że takie siedzenie mam z takim pięknym logiem swoim, Adam Motovlog. Już widać Dominika jedzie. <laughs> Jedzie. Przejedziemy się z nim kawałek, jest piękna pogoda, 14 marca. Najpierw na stację śmigniemy zatankować i chwileczkę sobie pojeździmy. Siema, siema, siema. <laughs> Siema.
Siemanko też.
Siema.
Adaś, kocham cię!
Pokaż, co to masz.
Naleciało wody, muszę to ogarnąć, ją wyczyścić chyba, wiesz? W ogóle no.
Oj.
Chodź na stacja, co?
O, naleciało tu wody.
Jedziemy. Nie ma co zwlekać, chodź.
Jedziemy na stację.
Ja poprowadzę mniej więcej.
Prowadź, panie, a ja sobie będę nagrywać. Ja będę nagrywać, ale możesz powiedzieć, jak było w ten weekend na Wrocław Motorcycle Show.
Teraz.
No, jak twoim zdaniem?
Powiem wam, że było zajebiście, że oczekiwania nas były naprawdę takie, no można powiedzieć, małe dość, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać.
No, właśnie.
I chyba wszystkich oczekiwania, no to co się stało, to przerosło nas w ogóle.
No, nie sądziliśmy, że będzie tak dobrze.
Stało to
Że będzie tak dobrze.
No właśnie.
No dobra, to jedziemy. Dominik poprowadzi na stację. Ja w międzyczasie będę opowiadać właśnie o tym weekendziku.
No, więc ja razem z Dominikiem ogólnie wyjechałem na te targi. Wyjechaliśmy w piątek. Mieliśmy jeszcze szaleństwo z pakowaniem się. Przyczepkę mieliśmy trudno załatwić, ale udało się wyjechać. O godzinie 19 chyba wyjechaliśmy z Rudy Śląskiej. <clears throat> Zapakowaliśmy Dominika Supermoto, DRZ-kę i moją CBR-kę na pakę. Najpierw byliśmy w Katowicach odebrać właśnie CBR-kę z Detail King, świeżo po czyszczeniu. I tam zapakowaliśmy tak, CBR-kę. Tam zapakowaliśmy CBR-kę, ładnie ostreczowana była, zataśmowana i zabezpieczona, żeby dojechać tak, żeby była czysta na miejscu, bo by była cała praca na marne. No i się udało. Wróciliśmy do Rudy Śląskiej z Katowic, zapakowaliśmy Dominika Supermoto na przyczepkę. Też coś tam ostreczowaliśmy, ale u niego nie wytrzymało. Strecz nie wytrzymał i no po drodze się rozwijał, także musieliśmy go odrywać i powoli zdejmować ze streczu. Z motocykla, co ja gadam. No ale dojechaliśmy tak, o 23 dojechaliśmy na halę stulecia do Wrocławia no i tam wyczyściliśmy te motory. Czyściliśmy jeszcze właśnie przy samym wejściu. Ej, jaką ma tą nalepkę, lubię odpierdalać, Dominik, widzicie? <laughs> Pozdrowionka dla lubię odpierdalać. No nie widziałem, dopiero teraz zauważyłem. No, wyczyściliśmy motocykle, wprowadziliśmy. Zaczęliśmy wprowadzać o 23 w piątek. <laughs> Lewo w górę dla babci. <laughs> I ten. <clears throat> No i do hotelu dojechaliśmy w sumie w pół do pierwszej chyba w nocy. Spanie, śniadanie i na targi. Powiem wam tak. Nie wiedzieliśmy się, czego możemy się spodziewać. Próbowaliśmy rozgłośnić to, że będziemy na targach, żeby nasi widzowie wiedzieli o tym, żeby przyjechali, żeby nas odwiedzili. No i udało się na tyle, że naprawdę było tak dużo widzów, tak dużo osób. W godzinach szczytu mogę tak nazwać, bo w sobotę i w niedzielę odbywały się targi, to tak w sobotę w takich godzinach południowych i w niedzielę godzinach południowych to było tyle ludzi w naszej strefie, tyle się działo. Działo się dużo, no było super.
<clears throat> Puszczaliśmy nasze filmy na telewizorze, z laptopa. Ludzie robili sobie z nami zdjęcia, oglądali nasze motocykle. Rozmowy ze wszystkimi widzami. Mieliśmy okazję większość widzów, tych takich solidnych, którzy oglądają nasze filmy, zobaczyć, poznać w rzeczywistości. Oni nas mogli poznać w rzeczywistości. Wcześniej nas oglądali tylko na monitorach swoich komputerów. No a teraz mieli okazję zobaczyć nas na żywo, pogadać, wymienić kilka zdań. Ale ten Dominik szaleje. I to było bardzo przyjemne. Mnóstwo ludzi robiło sobie z nami zdjęcia. Kto przyjechał z motovlogerów? Pitstop, był Dajczu, byli goście z Motobandy, ekipa z Motobandy. <clears throat> Pitstop przyjechał z Ewą, Bednar przyjechał, był Trovao Motovlog, no Dominik był, Kowal nas odwiedził, Bet Motovlog, był Markowski. No była taka solidna, solidna ekipa. <laughs> Kurde, Yoshimura daje radę. Była naprawdę solidna ekipa. Wszyscy się dobrze dogadywaliśmy, było miło. O, coś nie wyszło. Coś ci nie wyszło!
Blisko, blisko.
Ale dzisiaj ma Dominik fazę na machanie do ludzi. No i zapomniałem przez niego, o czym gadałem. Dominik zresztą niedawno poskładał motocykl. To jest chyba jego pierwsza jazda, jedna z pierwszych w tym sezonie. Więc nie dziwcie się, że tak szaleje. Co? Tu tankujemy! Tankujemy. 9,5. Zablokowane. Mi nie działo.
No?
To tu trzeba najpierw zapłacić?
Tak.
Tak?
Kartą albo gotówką.
No to po co tam jest kasa?
Tam też możesz płacić w sumie.
No to ja chcę tam zapłacić. To ja chcę tam zapłacić.
No to możesz w sumie.
No to tankuję, no i co, nie działo? Patrz. O, działa.
To jest?
No nie działa, zobacz.
To tam podjedź. Tam jest tylko do kasy, nie?
Co za problemy. Ja nie lubię stacji samoobsługowych. Albo wiecie, często jest tak, że jak motocyklista jest w kasku, no to dystrybutora nie odblokują. A spróbujemy tu. No, tu działa. No i gitara 9.5. Ja już... Co ma za problem?
Weź moto, ile zalałeś? To ja się, kurde, za dychę mogę zalać, dawaj. Weź.
Ale ja już mam pełny bak.
Kurwa.
No i widzisz, dlatego ja tak nigdy nie płacę.
Ale nie, to mi chyba zwróci kasę, ale nie jestem pewny. Mam jakieś chusteczki. Rozlałem się po baku, kurwa.
No nic ci się nie stanie.
Nie?
Zresztą tutaj powinny być te szmatki. Dlatego ja tak nigdy nie płacę na tych samoobsługowych. Bo to jest podupione.
Kurwa, 10 zł.
Bo ci nie oddadzą kasy i co?
No ciuno, nie mamy kebaba, nie?
No. <laughs> O kurczę, ale piękna. Ale piękności. Płacimy.
Potargany paragon. Na potargany paragon patrzę. Bo mi maszyna zatrzymała, a ja go wziął, on...
I co, i nie dostaniesz kasy.
No i po kebabie. <laughs>
No i co? <laughs> Dominik stracił, zwróciliby mu tą kasę, ale stracił dychę, bo mu się nie zmieściło za 3 dychy, tylko za 20 zł ten paliwa. Ale odzyskałby, gdyby nie miał potarganego paragonu. Heh. Stracił kebaba. Moja naklejka tu jest. Co to jest? Ktoś trąbi. Albo tam. A, moja naklejka jest na Dominika Moto.
No, więc mogę powiedzieć tak, że weekend we Wrocławiu był mega, mega udany. Bardzo, bardzo mi się podobało. Bardzo jestem zadowolony z wyjazdu. Myślę, że Dominik też jest zadowolony i wszyscy inni motovlogerzy, którzy z nami tam byli. Piękny dzionek. Tak się naoglądaliśmy tych motocykli we Wrocławiu, no że dzisiaj nie było takiej opcji, żeby nie jeździć. <laughs> Siabada, siabada. Ty i ja. Dominik, masz krzaka. <laughs>
No, tata. Ja już myślałem, że ty mi powiesz, że mam pas.
Dobra, już. <laughs>
Jakiś siebie. Strasza.
Pod tym motovlogiem w opisie wpiszę, wkleję linki. Pod tym motovlogiem w opisie wkleję linki do relacji innych motovlogerów z tych targów. Mój króciutki vlog też się znajdzie. Ja to tam nic nadzwyczajnego nie nagrałem, bo wolałem poświęcić czas widzom, którzy odwiedzali nas na targach, a nie latać z kamerą i nagrywać na YouTube'a. Bo to widzowie tam byli najważniejsi, bo przyjechaliśmy tam dla nich, żeby miło spędzić z nimi czas. O, policyjne gry. Kto tam jedzie? To już nasi znajomi jadą. Nasi znajomi! Nie, to są ci, co LWG mi pokazywali.
Oni ci ale WG pokazywali.
No. Prowadź.
Masz to, masz to.
Ale żwirku. Ty masz nowy napęd, nie?
No.
Kurde, właśnie fajnie wygląda.
No to ten, powiem wam tak, że miałem problem z uszczelniaczem, tam właściwie mi wyciekł. Jechałem gościowi sprzedać felgi, nie? I pod górkę u ciebie. To mówię, no co no 50 na godzinę dzida, nie? Do stówki jadę pod górkę i tak, mówię, co jest grane, kurde, redukcja 4, jadę trochę do 80. Co jest grane, choćbym po lodzie jechał, nie? Dalej dzida, piątka pod górkę, naprawdę zatrzymuję, patrzę, tak się leje, nie?
No.
Uszczelniacz mi poszedł. No i w końcu uszczelnił z Hot Rodsa, z Allballsa to jakieś ciulstwo chyba było. Bo to jest tak, patrz Adam. Jest nakrętka, nie? Nakrętka, pod tym jest taka blaszka, którą trzeba zagiąć, potem jest zębatka, potem tu jak widzisz, jest przykręcona taka blaszka, która trzyma simmering i tu w tym otworze jest simmering, tak, guma, nie?
No wiem, no. No.
I jest taka tulejka wciskana w to, a w tej tulejce w środku jest jeszcze jeden o-ring.
No.
I chodziło o to, żeby ten o-ring fajnie uszczelnił i ta tulejka ciaśniej wchodziła. Jak ja zakładałem teraz tego Hot Rodsa, to ta tulejka do tego simmeringu w ogóle wchodziła ciasno. Ciasno wchodziła i uszczelniła i jest wszystko dobrze teraz.
No i dobrze jeździć trzeba teraz.
Nie liczcie na to, że mi się jakieś zęby w tym sezonie upierdzielą, no nie?
No, także się żegnamy. Na razie do następnych motovlogów. Odwiedźcie kanał Żwirka Dominika. Też w opisie go wrzucę. Linki. No razicho. Nara.